Dzisiaj kupujemy skiny. Otóż kupujemy te za Star Pointsy. Te dwa sobie kupimy, bardzo fajne. Mi się w sobie podoba najbardziej to Piper, ale Colt też jest spoko. No dobra, więc jeżeli dobrze obliczyłem, to nawet jak ja kupię, też mi starczy na bula, więc no. I mamy Piperkę. Piękne to jest. Jak na to patrzę, to jest piękne. No więc dobra, gramy. Tu jesteś Colt. To może najpierw kolcikiem. Myślę, że to mi może dodać skilla. Bo ludzie będą wiedzieć, że nie jestem totalnym noobem. I że lubię tą postać czy coś. Nie wiem. Albo nie jest bardzo tania. Aż kurde, myślałem, że uda mi się tego pseudokampera zaatakować parę razy, ale ten od razu chce atakować. Tak słabo udawał, że kampi. Albo nie udawał. A kurde no. Jeżeli nie widzieliście jeszcze odcinka, kupowałem tego. Jak kupowałem... No kurde, nie mogę się wysłowić. Jak kupowałem skina do Shelly tego halloweenowego i dropnąłem Franka. No w sumie widzieliście na lobby, że miałem Franka, no to sobie obejrzcie. Już mi brakuje tylko Tara i legendy. No i ta MZ, więc mam już 25 postaci. Na następnym openingu pewnie dropnę Tarę. No w sumie chyba nie ma nic innego do wyboru. Raczej legendy nie dropnę. Mam 0,1%, czy tam 1/100, już nie pamiętam. Dobra, kurde no. No na razie idzie spoko, bo czwarte miejsce. Wcale tak nie awczę po prostu. Wszystkich lekko sobie obijam. Jak będę miał już ulta, to jestem ubezpieczony. No i... No! Prawie! Ultowałem! Bym wygrał z gnojkiem. Dobra, ktoś mnie ogląda. Pewnie jakiś widz XD.
No. Kto mnie oglądał? Nie wiem, po co mnie oglądał, ale dobra. Myślałem, że chce mnie zaprosić, ale no to spoko, nie muszę mu pisać, że nagrywam. No dobra, teraz lecimy z Piperką. No skin do Colta spoko, fajny, fajny. Ale do Piper to już super zmiana, fajniejsza chyba. Dobra. Boże, jakie lagi, tableta. No i przegram przez lagi. No kurde, bo... Ach. Super. Czy to neta też? Chyba jednak nie neta. Dobra. Może zaraz mi nie będzie tak lagowało. Czy tam, że to przez tego Mabizena. No powiadomień mam usunięte. Nie wiem, o co chodzi. Muszę jakiegoś Cleanmastera sobie pobrać na tableta. Okej, jest, udało się. Pyk. Pyk. Aż, kurde. Crow. Hi. Hi, Crow. Goodbye. Papa, Crow. Po coś tak cofam w sumie. No wiedziałem, że się to skończy. To był mój frak, ale już niech ci będzie. Dobra, spróbujmy się nią zakręcić. Aż. Ja mogę na auto... O Boże. No, mogę w sumie skrzynki to akurat mogę na auto aimie rozwalić, ale dobra. Okej, let's go, let's go. Kill it. Kill. Kontr. Kill. Oh, here. No i przegrałem już pewnie, tak? A nie, jeszcze. No teraz. No i teraz. Pyk. Pyk. Noż. Dobra, no. Skin fajny. Ile trwa odcinek? No dobra, no to. A, to jeszcze na Big Baby w sumie przetestujemy Colta.
Właśnie mam jeszcze tylko 3 godziny, bo muszę szybko to dokończyć za wszystko, za wszystkie bilety. No, super ekstra. Dobra. Teraz zobaczycie, jak lubię XD. Tak. Nie no, tak stać i wszystkich rozwalać, jak podchodzą, ale to jak średnio to działa. Ach. Niech se ultują, bo te ulty to mi mało robią, ale reszta już mi ta MZ. No kurde, no i super, to poka. W sumie nie chcę być na odcinkach tym dużym. Hello! I want me! I want me! Pyk! No kurde, nie chciałem na tego bota. Dobra, best killer, właśnie widzę jakiś best killer. No kurde! Aaaa. Nie no, muszę za tym stać, inaczej nie ma innej opcji, żebym to chociaż trochę jeszcze przeżył. Dobra, this is too easy, jak to mówią. Już nie wiem, kto to mówi, ale ktoś tak mówi. Ra, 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 ra. Dobra, do sekampi. Dla mnie spoko. A nie, czekała na koleżankę czy kolegę i nie chce mi się czytać. No, best killer. To chyba kolega, ale nie wiadomo. Ra, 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 ra. No i... Nie, jeszcze trochę chcę. Błag. Nie! Dym! Dym! Okej, let's go, let's go, let's... Ra, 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 ra. No i... Okej, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. No je! Chyba wygrałem, czy nie? A, no to ile trzeba mieć, żeby wygrać? No dobra, no poszło spoko. Fajnie. No dobra, no to ja byłem Wizony Ty. To już było na wszystko. Zostawcie lajka, suba, dzwoneczka. No ja byłem Wizon Ty, na razie, pa cześć.